Nasz wyjazd, dzień pierwszy. Nasz wyjazd był już przed godziną szóstą. Całkiem dobrze mi się spało nawet w nocy, więc miałam jak wstać rano, więc nie było aż tak źle. Później zaliczaliśmy oczywiście jeszcze parę C P N-ów. Ja, jak to ja, również zaliczyłam parę mopów, bo bez kibelka w podróży to nie jest podróż, więc zajechaliśmy chyba ze trzy razy na takie mopy. Następnie mieliśmy sobie zjeść jakieś McDonaldy, nie McDonaldy, ale stwierdziliśmy, że sobie zjemy pierożki, które zrobiła mama moja dzień wcześniej, bo jechaliśmy na wakacje razem z nimi. Pogoda była taka sobie. Było ciepło, momentami troszeczkę kropiło, jeśli chodzi o tą podróż. Ogólnie droga zeszła nam naprawdę bardzo przyjemnie, jechaliśmy około siedmiu godzin. Ogólnie bardzo ładne widoki, płasko, równo, żadnych górek, nic, naprawdę byłam w szoku. Ja jestem z Podkarpacia, więc te górki to u nas to jest norma, a tam tego nie było. Na miejsce zajechaliśmy około godziny trzynastej czterdzieści, więc podróż zajęła nam w pierwszą stronę niecałe osiem godzin. Dojechaliśmy, kochani, na miejsce i możecie zobaczyć, jakie to było fantastyczne. No, w-, po prostu brak mi słów, żeby opisać tutaj to miejsce. Było naprawdę bardzo fajnie. Była to Kazimierzówka w Stegnie. Serdecznie polecam wszystkim. Tutaj możecie teraz zobaczyć, jak wyglądał nasz pokój. Był to jeden pokój z podwójnym łóżkiem. Zapłaciliśmy za niego na pięć nocy dwa tysiące sto złotych, ale to podsumowanie kosztów zrobię Wam na sam koniec. Na razie teraz chciałabym tutaj Wam poopowiadać troszeczkę. Przy wejściu dostawaliśmy takie bransoletki, które świadczyły o tym, że jesteśmy tutaj gośćmi w tym hotelu i dostawaliśmy takie naklejki na samochody, żeby też ochrona mogła wiedzieć, że jesteśmy od nich. Na każdym piętrze hotelu była kuchnia, mogliście sobie tam ugotować wszystko. Był basen prywatny. Osoby, które nie były w kurorcie, nie mogły do niego wejść. Był parking strzeżony i ochroniarz, więc naprawdę było super, jeśli chodzi o ten hotel. Później poszliśmy sobie na plażę popatrzeć, cóż tam się dzieje ciekawego. No i chciało urwać łeb. Naprawdę, słuchajcie, tak wiało, że myślałam, że jak tak będzie przez cały wyjazd, to ja na plaży się nie pojawię, ale na szczęście to było tylko jednego dnia. Następnie poszliśmy sobie coś zjeść, bo nie jedliśmy nic, e, właśnie poza tymi pierożkami, które zrobiła moja mama, więc poczłapaliśmy sobie do jednej z restauracji na Stegnie. Kiedy już zjedliśmy nasz obiad, poszliśmy jeszcze raz przejść się, e, plażą i pooglądać widoki.
Ja nie cierpię piasku, ale uwielbiam chodzić po piasku i po wodzie, naprawdę. Więc przez cały nasz wyjazd na plażę leżeliśmy może dwa trzy dni, a tak to spędzaliśmy czas na basenie. Woda standardowo zimna, ale pogoda była piękna. Przez cały nasz wyjazd nie spadła ani kropla deszczu, więc naprawdę polecam. Następnie wybraliśmy się z powrotem do naszego kurortu, poszłam szybciutko do naszego pokoju, żeby sobie wszamać e, truskawki w czekoladzie, które dostałam ostatnio w paczce od jednej z Was i jakieś tam również czekoladki. Jedliśmy sobie czekoladki, pooglądaliśmy sobie filmy, bo uwaga, działał tam telewizor. Tak, to jest dla nas rzadkość, bo zazwyczaj telewizor nigdzie nie działa, jak jeździmy. Albo są tureckie programy, albo nie działa w ogóle nic. No i później poszliśmy sobie na lody i na kawkę. Mój mąż sobie też kupił gofra, ale jego nie nagrałam. I wróciliśmy do hotelu, poszliśmy już pomału spać. Ja podsumowałam jeszcze dzień i tak zakończył się nasz dzień pierwszy. Dzień drugi. Wstaliśmy i poszliśmy całą rodzinką w sześć osób na plażę. Wymoczyć trochę stare kości, poodpoczywać, ponapawać się tym słoneczkiem. I stwierdziłam, że pójdę i pozbieram muszelki. Ja zbyt długo leżeć nie lubię, więc sobie od razu szukam jakiegoś zajęcia i postanowiłam, że zrobię dla Was małe pakunki do Waszych paczek, do zamówień, czyli właśnie takie muszeleczki. Bo tutaj możecie zobaczyć jeszcze, jaka była piękna pogoda. A tutaj właśnie widzicie muszelki, jak zbierałam. Pochodziłam, porobiłam zdjęcia i stwierdziliśmy, że już będziemy wracać i będziemy pomalutku iść na obiad. Zanim jeszcze poszliśmy na obiad, to musieliśmy się pójść przygotować, więc tup, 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 szybciutko do naszego hotelu. Tym razem szliśmy troszeczkę inną drogą i tutaj możecie zobaczyć, jakie były ładne widoczki. Wróciliśmy do naszego pokoju, pomalutku się ogarnęłam, później nałożyłam jeszcze taki fajny olejek do włosów, do końcówek. Bardzo go Wam serdecznie polecam i wybraliśmy się na jedzonko. I tutaj przy okazji pokażę Wam, jaką mieliśmy sieć różnego rodzaju pamiątek, dupereli, szprotek, włosków, jakichś takich, wiecie, upominków, nie wiem, biżuterii, lodów, naprawdę było tego mnóstwo. I ja wyhaczyłam, jak szliśmy, taki zajebisty magnesik, który później kupiłam, bo już nie mogłam się powstrzymać, bo się bałam, że on mi już zniknie i go wykupią. Ale spoiler, nikt go nie wykupił. Był on do samego końca wyjazdu. Nie wiem, czy u Was też tak jest, ale u mnie zawsze się kupuje te pamiątki na samym końcu. W tej restauracji byliśmy dzień wcześniej, a tym razem wybraliśmy sobie inną i poszliśmy do akwarium. I to była restauracja, którą sobie bardzo ulubiliśmy wszyscy i praktycznie codziennie tam chodziliśmy.
Więc wybraliśmy sobie z menu parę posiłków. Ja oczywiście drinka też sobie wzięłam i tak wyglądał nasz obiadek. Było naprawdę bardzo dobre. Później poszliśmy do sklepu, bo mąż musiał kupić papierosy. Na powrocie zahaczyłam o budkę z kawą mrożoną, wzięłam sobie taką kawkę i poszliśmy z powrotem do hotelu. A tutaj już teraz widzicie, jak z tego hotelu znowu wychodzimy. I tak tym razem już minęło parę godzin i poszliśmy sobie tym razem na kolację. I tym razem postawiliśmy na coś innego, nie na obiadowe posiłki, tylko na pizzorkę. Więc wzięliśmy sobie dwie pizze, znaczy rodzice wybrali, a my żeśmy się później do nich dołączyli. No i potem stwierdziliśmy, że idziemy do sklepu. Mieliśmy iść do Biedronki, która była oddzielona o dwa kilometry od naszego miejsca, ale stwierdziliśmy, że pójdziemy do takiego fajnego sklepiku, który był niedaleko naszego kurortu. Następnie wróciliśmy do pokoju, ja zaczęłam wszamywać chrupki, chwileczkę żeśmy sobie odpoczęli przy telewizorku i później poszliśmy dalej sobie coś zjeść i przy okazji kupiłam ten magnes, który mi się bardzo podobał. Poszliśmy na lody, ja sobie kupiłam takiego lodzika, wróciliśmy chwilę, odpoczęliśmy na tarasie i poszliśmy do pokoju, powoli kładąc się już spać. Dzień trzeci był bardzo intensywnym dniem. Na początek z moim mężem wstaliśmy rano, wzięliśmy rowery i pojechaliśmy rowerami do Krynicy Morskiej. W jedną stronę rowerami jest to około dwadzieścia parę kilometrów. Spotkaliśmy małe przeszkody, most nas nie chciał puścić, był zamknięty, ale finalnie i tak przyjechaliśmy, więc w porządku. Zrobiliśmy sobie w połowie drogi, praktycznie za połową drogi, małą przerwę, wypiliśmy po energetyku, odpoczęliśmy i pojechaliśmy dalej. W ogóle to ja powinnam mieć jakąś współpracę z tym Blackiem albo z jakimiś energetykami, bo bardzo często je piję. Kiedy dojechaliśmy już do Krynicy, to porobiłam Wam parę ujęć, żebyście mogli zobaczyć, jak ta Krynica Morska wygląda. Więc tak możecie zobaczyć, jak to wszystko tam wyglądało. My żeśmy się poszli przejść na, nie wiem jak to nazwać, kładkę, czy na po prostu most, czy coś takiego. W oddali mogliście zobaczyć również, że była mini Energylandia, jak ja to mówię, czyli po prostu karuzelę, a ja to zawsze mówię na to mini Energylandia. Poprzechodziliśmy się właśnie po tej tutaj kładce, wysepce, nie wiem, porcie. No i później poszliśmy sobie coś zjeść, no bo jednak kawał drogi był za nami, było dosyć ciepło i jednak stwierdziliśmy, że idziemy jeść. Poszliśmy do fajnej restauracji, która miała zajebistą nazwę, a mianowicie Burczy Brzuszek. Nam wtedy burczało, więc nazwa nas skusiła i poszliśmy. Ogólnie menu i wszystko było naprawdę bardzo bogate. To było jedno miejsce, w którym wydaliśmy najwięcej pieniędzy, bo było to ponad sto siedemdziesiąt złotych, ale była tutaj ryba, dlatego sama ryba kosztowała sześćdziesiąt złotych za trzysta gramów, dlatego wyszła taka kwota, ale osobiście bardzo serdecznie, z całego serca polecamy każdemu tą restaurację w tej Krynicy Morskiej.
Kiedy nasze żołądki przestały już burczeć, no to poszliśmy sobie do latarni. Kawałek się tam szło. Tam było z osiemset metrów, żeby do tej latarni dojść, ale finalnie doczłapaliśmy się ledwo, bo ledwo do tej latarni i postanowiliśmy, że pójdziemy ją odwiedzić. Wstęp kosztował dwanaście złotych za osobę dorosłą, dziewięć złotych chyba za osobę, która się uczyła, więc ogólnie nie było jakoś drogo. Bardzo długo żeśmy się ostali w tej kolejce. Kolejka była dosyć spora, a tam jest limit ludzi na samym wierzchu. Kiedy już wyczłapaliśmy się na samą górę, co też nie było łatwe, no to zobaczyliśmy fajne widoczki, pooglądaliśmy sobie, pocykaliśmy focie i zeszliśmy na dół tymi, jak to pokażę za chwilę, pięknymi schodkami, które no nie były do samego dołu takie strome. Później już było nam naprawdę ciężko iść, tak było ciepło. Poszliśmy, kupiliśmy w osiedlowym sklepiku wodę i kupiliśmy magnesa na pamiątkę i wyruszyliśmy już w drogę powrotną. Na powrocie, już jak byliśmy praktycznie przy naszym hotelu, zaszliśmy do tego sklepiku co dzień wcześniej, kupiłam sobie wodę i mężowi energetyka znowu. Zapłaciliśmy i schowaliśmy nasze rowery do hotelu, żeby były bezpieczne. Wyczłapałam się szybko do pokoju. Poszliśmy sobie zjeść montę, które kupiliśmy dzień wcześniej. No i później wybraliśmy się z mężem i z siostrą na do Wesołego Miasteczka. Jest to około dwa kilometry od tego hotelu, w którym byliśmy, więc stwierdziliśmy, że pójdziemy. Złapałam jeszcze meleksika, więc meleksem przyjechaliśmy się te niecałe dwa kilometry. Było bardzo fajnie. Ogólnie meleksy niby są tam drogie, sześć złotych za osobę, nie było tak źle, więc przejechaliśmy się do tego właśnie tam wesołego miasteczka, ale słuchajcie, to była porażka. W tym wesołym miasteczku była może jedna żywa dusza, muzyka i w ogóle nic nie działało. Byłam tak strasznie zawiedziona, bo ja tak lubię takie rzeczy i ogólnie nie polecam tamtego miejsca. Ja nie jestem taką osobą, która nie poleca, ale tego naprawdę nie polecam. No ale muzykę mieli fajną. Więc po tym jakże istnym, e, przykrym doświadczeniu z brakiem niestety mojej ulubionej atrakcji w życiu, czyli rollercoasterów, poszliśmy z powrotem do hotelu. Zahaczyliśmy o sklep, kupiłam sobie i siostrze lizaka i piciu. Poszliśmy jeszcze na lody, kupiliśmy sobie lody, ja uwielbiam świderki, lody, tam bardzo często, bardzo dużej ilości lody jadłam. No i później poszliśmy się przejść na plażę wieczorkiem, bo w sumie na plaży w tym dniu nie byliśmy w ogóle, więc poszliśmy się przejść na zachód słońca chyba, tak to się nazywa. Przeszliśmy sobie, przy okazji zobaczyliśmy fajnego kolegę, kota.
Taki fajny czarno-biały był. No i poszczłapaliśmy się po tej plaży. Ogólnie nogi mnie już tak strasznie bolały, że później po tym dniu nabawiłam się takich popękanych pięt, że te popękane pięty mam aż do dzisiaj. Przeczłapaliśmy się po tej plaży, później stwierdziliśmy, że wracamy. Zachód słońca obejrzeliśmy, popsykaliśmy sobie parę zdjęć, no i później poszliśmy sobie coś zjeść. Rodzice wrócili do pokoju, a my z siostrą i z mężem poszliśmy do naszej ulubionej restauracji, czyli do naszej akwarium. Na powrocie oczywiście nie obyłoby się spotkania po raz drugi z kotem, więc chwilę jeszcze żeśmy posiedzieli na tej ławeczce z moją siostrą i z kotem. No i poszliśmy do tej akwarium. Zjedliśmy sobie pyszne jedzonko, siostra zamówiła spaghetti, ja zamówiłam zapiekankę, frytki, dwa drinki, mój mąż sobie zamówił napój, oczywiście danie mięsne, no i siostra zamówiła sobie też napój i wróciliśmy do hotelu. Posiedzieliśmy chwilę, pooglądaliśmy widoczki, jak hotel wygląda o godzinie dwudziestej pierwszej i poszliśmy do pokoju spać. Podliczyłam cały dzień i tak zakończyliśmy dzień trzeci. Dzień czwarty. W dniu czwartym wstaliśmy, no i poszliśmy na plażę. Tym razem doświadczeni poprzednim razem na plaży kupiliśmy specjalną piłkę do siatkówki, żeby tym razem móc również sobie grać w siatkę. Tutaj, jak możecie zobaczyć, zakupiliśmy mojemu tacie łopatkę i wiaterko, bo mój ojciec stwierdził, że mu się nudzi i on sobie pobudował zamek. Ci, co mnie znają, wiedzą, że on buduje nasz dom, więc nawet na wakacjach musiał coś wybudować, więc stwierdził, że zrobi tutaj zameczek z piasku. Po chwili tam dłuższej poszliśmy sobie zjeść obiad. Takie bardziej obiado-śniadanie, coś takiego. Więc poszliśmy do akwarium i mój mąż sobie wybrał naleśniki i w sumie ja też sobie wzięłam naleśniki. Zjedliśmy sobie śniadanie i wróciliśmy z powrotem na plażę zobaczyć, jak tam postęp w budowie. No i jak możecie zobaczyć, zamek już jak przyszliśmy był skończony. Poleżeliśmy jeszcze chwileczkę na plaży, reszta sobie pograła w siatkówkę, a później wróciliśmy z powrotem do hotelu, bo zbieraliśmy się na kolejne wyjście. Więc włosy umyłam, pomachałam Wam i poszliśmy sobie zjeść obiad. Tym razem papu zjedliśmy w innym miejscu niż do tej pory i nazywał się to Bar Korsarz. Jedzenie mieli ok, szału nie było, mięso mi troszeczkę nie spasowało, ale ogólnie reszta jedzonka mieli spoko, bo później też jedliśmy w tym barze. Później oczywiście, jak to ja musiałam pójść na świderka, wzięłam sobie świderka śmietankowego i zobaczcie, jaki wielki.
Jak zjadłam świderka, wróciliśmy do pokoju, chwilę sobie odpoczęliśmy i wybraliśmy się na małe zakupy do apteki i do Biedronki. Wstąpiliśmy do Rossmanna w międzyczasie, bo pomyśleliśmy, że tam może kupimy witaminy, bo moja mama się troszeczkę rozchorowała i myśleliśmy, że tam kupimy, ale niestety nie kupiliśmy. Za to kupiliśmy Tangle Teezera, jakieś witaminki i S P F. Później po Rossmannie zamiast do Biedronki poszliśmy do Polo, bo było w sumie blisko. I w tym Polo kupiliśmy sobie jakieś tam duperele, jakieś tam żelki. Ja kupiłam sobie loda dzieciństwa, jakiegoś aloesa z glutkami w środku. Zapłaciliśmy za to i poszliśmy z powrotem już do naszego hotelu. Szukaliśmy jeszcze po drodze apteki, udało nam się znaleźć, kupiliśmy co mieliśmy kupić dla mojej mamy. Ja stwierdziłam, że moje nogi już nie wyrabiają, więc dorwałam jakiegoś meleksa, wsiedliśmy do niego i już resztę trasy do hotelu przyjechaliśmy meleksem. Później poszliśmy sobie zjeść kolację, wybraliśmy ten sam bar, w którym byliśmy przedtem. Ja sobie wzięłam wrapa, mój mąż sobie wziął naleśniki i naleśniki mieli tam naprawdę dobre. Następnie wróciliśmy do hotelu, spędziliśmy trochę czasu na zewnątrz, popatrzyliśmy, jak wyglądają baseny w nocy, jak jest ciemno i sobie troszeczkę odpoczęliśmy. Wypiłam piwko, spaliliśmy papieroska i poszliśmy, słuchajcie, na górę. Podliczyłam dzień czwarty, jak tam wyszło cenowo, żeby mieć tutaj dla Was do podsumowań. No i poszliśmy spać. W ogóle swoją drogą bardzo długo czasu schodzi mi, żeby zmontować dla Was ten film. <laughs> Dzień piąty. Ten dzień spędziłam w połowie sama. Dlatego, że rodzice z moim mężem poszli do wioski obok, czyli do Jantaru, a ja postanowiłam zrobić sobie taki babski, babski dzień, babskie popołudnie, przedpołudnie, jak to tam mogę nazwać. I później około godziny dwunastej wybrałyśmy się z siostrą na jedzonko. Ja sobie wzięłam drinka, a moja siostra wzięła sobie naleśniki. Ja nie brałam nic do jedzenia, dlatego że wiedziałam, że dzień następny wyjeżdżamy, a mamy duży zapas jedzenia, dlatego zjadłam to, co było. Mąż wrócił, była około godziny siedemnastej, przywiózł mi magnesik z Jantaru i później poszliśmy chwileczkę na basen. Dlatego, że moje pięty już w tym dniu były bardzo w ciężkim stanie, popękały mi calutkie, więc nie miałam naprawdę sił, żeby iść gdzieś dalej, dlatego przeczłopaliśmy się ostatkami sił na basen. Tutaj możecie zobaczyć, jak dokładnie droga wyglądała, idąc tutaj na ten basenik. Zaklepaliśmy sobie miejsce, chwilę odpoczęliśmy i następnie wróciliśmy do pokoju. Poszliśmy później sobie coś zjeść.
Więc standardowo poszliśmy do akwarium, zjedliśmy naleśniki, wróciliśmy i po drodze zobaczyliśmy naprawdę fajne stoisko z bardzo ciekawymi nazwami leków. Możecie sobie przeczytać, co tutaj piszę, bo nie chcę, żeby później mi YouTube zablokował albo usunął filmik, dlatego nie <laughs> będę tutaj tego czytać, ale naprawdę teksty były fajne. W międzyczasie poszliśmy jeszcze na pamiątki, kupiliśmy sobie fajne bransoletki i zobaczyliśmy zajebistego pieska, który po prostu był tak malutki, że byłam w szoku. Więc kupiliśmy sobie bransoletki i na wieczór poszliśmy sobie zjeść kolację, wzięliśmy sobie pofrytki i stwierdziliśmy, że jeszcze na koniec dnia wybierzemy się na zachód słońca, pooglądamy, jak to tam wszystko wygląda jeszcze raz. I chwileczkę pociapałam się w wodzie i zobaczyłam
Jaka malutka.
meduzę malutką. <laughs> Po fascynacjach z szukaniem meduz możecie zobaczyć też, jaka była czysta w miarę woda. Pooglądaliśmy sobie zachód słońca i następnie popatrzyliśmy jeszcze na pływające ptaszki po wodzie i wróciliśmy już wtedy do pokoju. Następnego dnia, to już chyba jest dzień szósty, i się zorientowałam, że zgubiłam jeden dzień, ale to nic, po prostu policzyłam dwa dni jako jeden. Ale z wyjazdami to było około ośmiu dni, więc no. Więc wstaliśmy rano następnego dnia, to już był nasz ostatni dzień, piątek, wybraliśmy się na śniadanie. Ja, żygająca już czymś słodkim na śniadanie, obiad i kolację, stwierdziłam, że wezmę sobie tym razem jajecznicę, a mój mąż sobie wziął naleśniki. Kawka była w cenie, więc sobie wypiliśmy kawusie, zjedliśmy pyszne śniadanko i wybraliśmy się na spacerek. Chcieliśmy się przejść po plaży, troszeczkę już tak napawać się jeszcze tym ostatnim dniem tego piasku, tej i tej wody i tego wszystkiego. Ale po stwierdzeniu, że jest tam no, dosyć sporo osób i ciężko było po prostu się przejść tak bezpośrednio po tej wodzie i tym piasku, bo wiecie, tutaj dzieci biegały, tam osoby, zdjęcia i wszystko, więc stwierdziliśmy, że po prostu przejdziemy się sto metrów i wracamy z powrotem. Na powrocie zaszłam do mojej ulubionej tutaj, powiedzmy, lodziarni. Tam wzięłam sobie granitę i po prostu poszłam do hotelu. Poszliśmy się przebrać i wyruszyliśmy poopalać sobie dupska przy basenie. Następnie z powrotem poszliśmy się przebrać i tym razem poszliśmy sobie zjeść obiad. Na obiad wzięliśmy w sumie to co zawsze, czyli mięso, ziemniaczki i surówkę. Zjedliśmy sobie wszystko ładnie. Mój mąż dobił sobie jeszcze jedzenie naleśnikami, więc później wróciliśmy do pokoju i następnie dalej zaczęliśmy gdzieś łazić.
Śmieję się, że te schody to już mam chyba w pamięci, normalnie zostaną na zawsze. <laughs> Tym razem wybraliśmy się na przechadzkę po pamiątki, bo to już był ostatni nasz dzień, więc stwierdziliśmy, że resztę pamiątek kupimy właśnie dzisiaj. Kupiłam sobie zarąbistą gumkę do włosów, naprawdę ona była bardzo, bardzo fajna i naprawdę bardzo ją Wam polecam, jest bardzo fajna. Do tego kupowaliśmy różnego rodzaju magnesy. Ja zawsze jak gdzieś jadę, staram się kupić jeden magnes z danego miejsca. Ja uwielbiam magnesy i praktycznie tylko to było naszą pamiątką, poza jeszcze tą gumką i bransoletkami. Więc kupiliśmy sobie parę pamiątek dla naszej rodziny i znajomych również. Ja sobie jeszcze oczywiście kupiłam bryloczek, który jest napisany Paulina radosna i e, dumna. Więc kupiłam sobie bryloczek i bransoletkę. Brylok podpięłam do kluczy, a bransoletkę noszę do pracy. Następnie wybraliśmy się jeszcze z rodzicami wieczorkiem też na Stegnę. Kupiliśmy sobie tutaj, jak możecie zobaczyć, po lodziku. Następnie bardzo chciałam spróbować ziemniaka na patyku. Chodził za mną ten ziemniak przez cały wyjazd, więc już w ostatni dzień kupiłam sobie ziemniora na patyku. Kosztował on bardzo mało, trzynaście złotych, więc naprawdę był bardzo, bardzo dobry. Polecam serdecznie. Zostawiłam również dwa złote na piwku, chłopakowi niech ma. Później kupiłam sobie zajebistego granita, naprawdę bardzo był dobry. Następnie wybraliśmy się już na kolację, żeby zjeść, wróciliśmy, pospędzaliśmy jeszcze chwilę czasu na zewnątrz i zaczęliśmy się pomalutku już pakować, bo o trzeciej w nocy wyjeżdżaliśmy do domu. Podsumowałam dzień i poszliśmy po prostu spać. Dnia ostatniego wstaliśmy około godziny drugiej trzydzieści i wyruszyliśmy w drogę powrotną do naszego domu. Już po raz ostatni możecie zobaczyć te schody. Pożegnaliśmy się z właścicielami hotelu, wsiadnęliśmy do samochodu i wyruszyliśmy w drogę. Droga powrotna minęła nam naprawdę bardzo szybko. Chwileczkę jeszcze przespałam się w samochodzie. Przez ten czas mój mąż kierował samochodem i tak sobie jechaliśmy, jechaliśmy, jechaliśmy. Stanęliśmy również trzy razy, żeby zatankować samochód w drodze powrotnej. Więc podsumowując nasz wyjazd, uważam, że był naprawdę bardzo, bardzo udany, bardzo nam się podobało i na pewno jeszcze wrócimy kiedyś w to miejsce. W drodze powrotnej oczywiście zajechaliśmy jeszcze do McDonalda, no bo jak żeby inaczej musi być. W Maku zjedliśmy sobie jedzonko i wyruszyliśmy dalej. Następnym naszym przystankiem w drodze powrotnej była jeszcze IKEA w Lublinie i tam zajechaliśmy sobie kupić parę rzeczy do pokoju takich bardziej organizacyjnych. Pierwszy raz byłam w Ikei i powiem Wam, że byłam w szoku. Jest tam tak biało, że normalnie wow. Kupiłam parę oczywiście białych półeczek, zapłaciliśmy około trzysta czterdzieści złotych i wróciliśmy z powrotem do samochodu. Pojechaliśmy do domu już. Jeszcze po drodze zajechaliśmy na nasze ulubione lody w mieście. No i tak wyglądałby cały nasz dzień.